Dzień dobry, witajcie drodzy pasiecznicy, raczej dobry wieczór, bo już po dwudziestej. Stwierdziłem, że spędzę z wami dzisiaj chwilę, bo wchodzę na pasiekę, ale zobaczcie. Teraz przynajmniej widać, jak wygląda aleja lipowa, gdy <laughs> są na niej liście. Po prawej Moltkego kwitnie już. Ruch już znikomy, bo późno jakieś trzmiele tu się tylko kręcą. A tutaj wonna i krymska, one jeszcze nie myślą nawet, żeby się tutaj otworzyć. No i to te drzewa mają gdzieś, nie wiem, sześć osiem lat może. Pasieka ma jedenaście, więc może nawet trochę mniej. Jedne większe, drugie mniejsze, jedne po przejściach, drugie nie. Ale generalnie miejscówka robi się lipowo wydajna. Zaczynałem tutaj, to była bieda. Raz, że te lipy na wiosce porosły, moje też. No i tak myślę, że z pięć rodzin to by wyżywiło. Jakiegoś miodu by się tu ukręciło, gdyby nie to przepszczelenie, które jest już wszędzie. No ale cóż, nie można się zniechęcać. Ja zawsze zachęcam wszystkich pasieczników do nasadzeń. No bez tego to nie widzę tutaj sensu, żeby gdzieś, wiecie, trzymać te ule i liczyć na, na cokolwiek. Ten rzepak taki jest, powiem wam, który trochę dezorganizuje pracę, bo na nim ma się wyniki. Tego miodu jest dużo i wszyscy tacy początkujący pszczelarze się tym podniecają. Później jest jedna wielka bieda, bo już nikt nie pomyśli o tym, co dalej. Rzepaku jest dużo, bo wiadomo, jak jest rzepakiem, a później słabo. Więc ten pierwszy strzał zachęcający miodu się poleje, mnoży się razy sześćdziesiąt, a później, a zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj zobaczcie, jakie okazy. Z pięć sześć metrów mają. Tu jest właśnie, są dwie Moltkego i w środku to jest normalna drobnolistna. Tu mi Moltkego wypadło, bo to była cała aleja tego też, też Moltkego, ale tutaj chyba koziołek mi je zeżarł, a tu są znowu szerokolistne, takie małe. To one mają, nie wiem, może z trzy lata tutaj, ale też ładnie rosną. Jeszcze dziesięć i zakwitną, <laughs> ale to się nie ma co zniechęcać, bo to w tym wszystkim chodzi. Także pasiecznicy, szpadle w dłoń, nie ma co. Przyszedłem tutaj dzisiaj, bo chcę wytypować jakąś jedną rodzinę, którą jutro wywiozę do lasu, tam na tą miejscówkę główną lipową. Czekam po prostu do zmierzchu, zamknę i rano dzidę do lasu. Stąd też takie małe preludium, że tak powiem, nagrywam tutaj. I reszta materiału będzie już jutro rano, jak pojadę do lasu. A tu... Dzień dobry, witajcie drodzy pasiecznicy. Sobota, siódma rano. Kto to widział, żeby w czerwcu, w sumie to nawet w lipcu można powiedzieć już, było osiem stopni, a dzięki temu nie musiałem się zrywać. Zamknąłem sobie wczoraj rodzinę, tą, którą wytypowałem, no bo przecież przy tej temperaturze no muszą grzać. Czerw, więc ruch był znikomy. No i teraz wjeżdżamy do lasu. Jak widzicie, dżungla.
Byłem tutaj w kwietniu pierwszy raz, to wszędzie był czosnek niedźwiedzi i to już mnie ujęło od razu na starcie. No a w maju jak tu przyjechałem, to jak widzicie po prostu gęsto, gęsto i ciemno. Przez to pszczoły tak szybko może nie wyruszają w teren. No ale cóż, to jest w końcu las. Chwila, moment, jeszcze tylko tu się potarabanimy i będziemy na tak zwanej miejscóweczce. Już wjeżdżamy. Proszę bardzo. Coś tam widać. Tak jest. No i tak od maja tutaj to gromadziłem. Jakieś tam roje, chociaż roi w tym roku dużo nie miałem, ale chyba dwa albo trzy tutaj dałem. Teraz to już mniej więcej są wszystko rodziny produkcyjne, no i dobrze, bo wiadomo, że człowiek tutaj liczy na miód. Ruch jeszcze skromniutki, ale to się rozkręci. Tu jest chyba strona taka południowo-wschodnia, wydaje mi się. No tam to już jest południowo-zachodnia. No ale lepiej się tego tutaj nie dało ustawić, powiem wam, to i tak był sukces. Jedno z lepszych miejsc, jakie tutaj miałem wytypowane, bo jak widzicie, tu jest wszędzie gęstwina. Ja nie lubię po takich chaszczach łazić, no więc tutaj stanęło na tym. Najważniejsze jest to, że gdzie człowiek nie popatrzy, tam lipa. Drobnolistna jeszcze nie kwitnie. Wiadomo, że kwiaty są u góry. No ale ja już jestem zadowolony, bo jestem zwarty i gotowy, nic tylko szykować susz <laughs> z nadzieją, że, że go po prostu zabraknie. Nie ma to jak poranny trening siłowy. Ostatnio widziałem takie, wiecie, dwieście gramów plastra wycięte w plastiku pakowane chyba po dwadzieścia złotych. No ale to wiecie, to jest wycinana ramka. Tu jest dobre w tym to, że jeśli nie macie podkarmiaczki, ja tutaj nie mam, to one gdy mają ciasno budują, wiadomo, że do góry. No i wyciągając ten daszek później macie gotowe plastry, ale takie wiecie, prawdziwe, bezwęzowe, woskowe z miodem. I to kolejna fajna rzecz, którą można zapakować nie w plastik, bo plastik to dziadostwo i to się nagrzewa i w ogóle topi bez sensu. W jakieś takie, wiecie, na przykład szklane pojemniczki. Sprzedawać, rozdawać, obojętne. Ja tak testowo w tamtym roku robiłem, w tym roku też kilkanaście czy tam kilkadziesiąt takich może właśnie małych porcyjek zrobię e, jako reklama czy coś takiego.
To jest życie, wlazł na lipę i rozmyśla. Piękna sprawa. A ja w międzyczasie przykręciłem ule do kantówek. Tu niby nikt nie łazi, ale to tak nie ma, że nie łazi, bo ludzie są wszędzie. To widać po śmieciach w lesie, także zawsze to jest trochę zabezpieczone. No i co? dwanaście kilometrów mam stąd do domu i nie jest to po drodze z żadną inną pasieką moją, więc jak już jestem tutaj, to jestem tutaj i działam. To akurat spoko. Na ten system postanowiłem postawić i tak to bym widział. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzecia pasieka w lesie. No i w domu to myślę, że dziesięć rodzin max, dwanaście, tak żeby było na co popatrzeć tylko. Gdzie kiedyś było pięćdziesiąt nawet, tylko w jednym miejscu. No ale to wiecie, przepszczelenia nie ma co sobie robić. Cieszę się, że odezwaliście się ostatnio pod tym moim filmem. Super, że jesteście dalej pszczelarzami, że budujemy <laughs> Polskę miodem. No i co? Pozdrawiam Was, trzymajcie się w zdrowiu. Jadę na jakieś śniadanie. Do miłego, hej.